Skłonności do przeziębień, infekcji zależą od mechanizmów obronnych naszego organizmu. Nasz układ immunologiczny jest wystawiany na działanie wielu czynników chorobotwórczych, między innymi wirusów, bakterii oraz grzybów. Słaby układ immunologiczny to przede wszystkim ryzyko rozwinięcia się choroby nowotworowej. Globalne zachorowanie na raka ciągle wzrasta, ale w większości nowotworów można zapobiec. Rak jest chorobą układu immunologicznego. Zdolność układu immunologicznego do wykrywania i niszczenia komórek nietypowych, zanim staną się szkodliwe, jest filarem profilaktyki raka. A H C C plus to produkt, który Państwu polecam na wzmocnienie układu immunologicznego. A H C C plus są to grzyby japońskie o sile trzy tysiące osiemset miligramów. Jest to jedyny produkt w dzisiejszej dobie do walki z rakiem oraz jedyny rodzaj A H C C. A H C C plus uodparnia, e, niszczy komórki rakowe, zmniejsza ryzyko przerzutów już rozwiniętej choroby nowotworowej, zmniejsza działania uboczne chemioterapii. Produkt ten zalecany jest dla kobiet, które cierpią z powodu mięśniaków macicy, endometriozy, em, opadania macicy, nietrzymania moczu, cysty, torbiele, włókniaki, włókniaki piersi, bolące węzły chłonne, kobiety po histerektomii, obecność polipów w organizmie, czy to w jelitach, czy w innych miejscach. A H C C plus jest bezpieczny i nietoksyczny. W Japonii jest stosowany razem z chemioterapią w celu ograniczenia negatywnych skutków ubocznych tych zabiegów. A H C C plus jest niezwykły, gdyż ma zdolność do stymulowania układu immunologicznego, zwiększając produkcję komórek odpornościowych i poprawiając zdolność do niszczenia komórek nowotworowych. Zastosowany w trakcie chemioterapii poprawia apetyt, znosi nudności, wymioty, zmniejsza ilość białych komórek krwi, wzmacnia kurczenie się guza w radioterapii, obniża chroniczne zmęczenie, uczestniczy w likwidacji przerzutów. Polecam A H C C plus osobom chorującym na astmę, alergię, niewydolność oskrzelowo-płucną, chorującym na niewydolność wątroby, obecność wirusa B i C, marskość wątroby. Polecam dla osób z chorobą wrzodową żołądka i dwunastnicy. Dla mężczyzn przy powiększonej prostacie, po operacjach na, y, prostacie, już po pobraniu biopsji.
Pacjent powinien natychmiast wprowadzić kurację A H C C plus. Jeśli wyjdą w badaniu histopatologicznym komórki nowotworowe, to A H C C plus już po czterech godzinach od, e, zażywania pierwszej kapsułki działa jako niezbędne uzupełnienie terapii antyrakowe. A jeśli w badaniu w wynikach nie będzie komórek rakowych, no to jest bardzo skuteczna profilaktyka. A H C C plus to najlepszy przebadany na świecie preparat na odporność, którego skuteczność została udowodniona przez ponad dw-, dwadzieścia badań klinicznych. W Japonii A H C C plus, e, jest w czołowej grupie uzupełniającej terapię antynowotworowe. Badania obejmują ponad dwieście prac naukowych, A H C C plus autentycznie wspiera układ immunologiczny, a zatem pomaga na wiele różnych dolegliwości. Główne korzyści ze stosowania preparatu A H C C plus to stymulacja odpowiedzi immunologicznej, e, wspieranie ochrony przed nowotworami, czyli zapobieganie rozwinięciu się choroby nowotworowej, wspomaganie odporności i funkcji obronnych organizmu, przeciwdziałanie zatrzymaniu czynności, em, wątroby, zaburzonej wątroby. Proszę Państwa, A H C C plus jest najskuteczniejszym preparatem do walki już rozwiniętej choroby nowotworowej oraz jako kuracja antynowotworowa. Szczególnie dla tych osób polecam, którzy mieli lub mają przypadki zachorowalności na raka w rodzinie. Czyli jeśli będzie zażywała ten produkt osoba zdrowa, poddaje się profilaktyce i nie musi szczególnie martwić się, że zachoruje na nowotwór. Bo ten bardzo skuteczny preparat, lek naturalny, organiczny, jeden z najsilniejszych do walki z rakiem, zapraszam do mojej apteki, ponieważ jest dostępny tylko i wyłącznie w mojej aptece.